Witam wszystkie wodniki bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę na miesiąc czerwiec, który przedstawia się bardzo intensywnie. Jednocześnie otwiera tak jak gdyby fazę najtrudniejszego etapu w roku 2020. O tym mówiłam już w wideo w grudniu 2019 na rok 2020, co się będzie działo z ogromną intensywnością. Jednocześnie w tym miesiącu wchodzimy w tunel zaćmień. Ten tunel czy korytarz zaćmień Słońca i Księżyca, ponieważ w tym przed nami aż trzy zaćmienia, które będą się odbywać 5 czerwca w znaku Strzelca, pełnia z częściowym zaćmieniem Księżyca w znaku Strzelca, 21 nów z częściowym zaćmieniem Słońca w znaku Raka i 5 lipca dochodzi do następnego zaćmienia w znaku Koziorożca. Te zaćmienia, zaćmienie w Raku i Koziorożcu, tak jak gdyby są zakończeniem jednego etapu karmicznego i wchodzimy w nowy etap. Węzły karmiczne, które znajdują się na osi Bliźniak-Strzelec, pokazują nam tak jak gdyby kierunki rozwoju, kierunki nowych zadań karmicznych, kierunki następnego etapu życiowego. Te węzły karmiczne były tutaj przed 18 laty i tu będzie dochodziło do zaćmień do końca roku 2021. Możecie sobie przypomnieć, co się będzie działo, ale u Was jest ten temat jeszcze bardziej złożony, ponieważ Saturn już teraz jest w waszym znaku i będzie ten miesiąc jest ostatni, następnie wraca do Koziorożca, czyli pewien etap, który teraz się rozpocznie od 5 czerwca z częściowym zaćmieniem Księżyca w znaku Strzelca, będzie tak jak gdyby ukaże się, jeżeli chodzi o zakończenie jakiegoś etapu, pod koniec roku 2021. Wszystkie zaćmienia, które odbywają się na osi Strzelec-Bliźniak i te zaćmienia w Raku i Koziorożcu, jeszcze mamy dwa, mają ogromną intensywność, ponieważ w roku 2020 było połączenie Saturna i Plutona, które jak widzicie już zmieniło nasze życie i teraz będzie chodziło o inne zadania. W znaku Strzelca chodzi przede wszystkim o wolność, chodzi o sprawiedliwość, chodzi o równość, chodzi o tematy naszej wiary, a w znaku Raka i w znaku Koziorożca jeszcze te dwa zaćmienia przed nami.
Chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo wewnętrzne i bezpieczeństwo zewnętrzne, załóżmy w danym kraju, czy załóżmy w Unii, czy załóżmy bezpieczeństwo <clears throat> na całym świecie. Same zaćmienia mają charakter plutoniczny, czyli że wchodzi w nasze życie lub też jesteśmy skonfrontowani z jakimś wydarzeniem, z jakąś sytuacją, którą nie planowaliśmy. Zaćmienia mogą zmienić nasze życie na różny sposób, w jakimś jednym punkcie życia lub też, jeżeli dotyczy to ascendentu, osi czy jeszcze innych planet, na różnych poziomach naszego życia, czy też mogą radykalnie zmienić nasze życie na następne 18 lat, tak? Bo te węzły karmiczne na osi Bliźniak Strzelec wrócą tu po 18 latach. Ja skupię się dzisiaj tylko na Ciebie, jaki będzie miało wpływ to dla Ciebie. Zaćmienia na osi Bliźniak-Strzelec masz w pozytywnym aspekcie aż do końca roku 2021, ponieważ 5 czerwca pełnia z częściowym zaćmieniem Księżyca w znaku Strzelca ma pozytywny sekstyl, a samo słowo sekstyl oznacza nowe szanse, nowe możliwości i u Ciebie odbywać się będzie w 11 domu. Ten 11 dom, w tym 11 domu chodzi przede wszystkim o kreowanie nowych marzeń, kreowanie nowych wizji, kreowanie nowych organizacji, może grup. Zapewne pojawią się nowi przyjaciele, nowi ludzie, nowi protektorzy. To może być współpraca i kooperacja za granicą. To może być jakaś idea wyjścia na social media i wejście w kontakty, czy też w przyjaźnie, czy też przyjaźnie z ludźmi, czy też z organizacjami, które są za granicą, które przyczynią się tak jak gdyby do rozwoju Twojego, do ekspansji Twojego życia i zmiany życzeń i marzeń. To jest też temat do końca roku 2021 dla tych osób, które czekają może na trzeciego partnera. Mówię o partnerstwach stałych, czyli małżeństwo, także dom trzecich małżeństw. Tak? To może się też wydarzyć, jeżeli ktoś tutaj się pojawi. Na pewno razem z tą pełnią, pomimo że pełnia ma charakter bardzo ognisty, jest bardzo intensywna, cały miesiąc będzie na takie wkurzanie, będzie dużo agresji, dużo w tym miesiącu złości, złości także między ludźmi.
Ty masz to w pozytywnym aspekcie, czyli może się ktoś tutaj nagle i nieoczekiwanie pojawić ze strony przyjaciół, ze strony przyjaciel, przyjaciela, kolega, kolegi i tak dalej, kto umożliwi Ci realizację zupełnie nowego marzenia, zupełnie nowego jakiegoś pomysłu. Jednocześnie ci z Was, którzy na przykład czekają na adopcję dziecka, czy są tym zainteresowani, mógłby być to także temat adopcji dziecka. Otworzyłabym się razem za zaćmieniami na takie elastyczne myślenie. Wodnik jest znakiem stałym, należysz do znaków stałych, czyli niechętnie wprowadzamy jakieś zmiany, długo tutaj czekamy i tak dalej. Ten rok 2020 do roku 2022 polega przede wszystkim na tym, że zmiany będą, tak? Jak to już czujesz, jak to już widzisz w roku 2020, że ciągle coś się zmienia, nie zmieniają się tylko sytuacje, ale także zmieniają się przepisy, reguły w każdym państwie i dlatego otworzyłabym się przede wszystkim na te nowinki, na te zmiany i na wszystko, co jest nowe, wykorzystując na pewno swoje kreatywne talenty. Od 11 do 13 dochodzi do połączenia Marsa w znaku Ryb z Neptunem. Ta konstelacja i sam Mars do 20, do 28 bardzo bym uważała, tak? Ponieważ Mars przedstawia energię, Mars to jest działanie, to jest inicjatywa w koniunkcji, czyli od 11 do 13, ale jeszcze do 28. Zwracałabym tutaj uwagę na to, jak kieruję swoją energię. U Ciebie chodzi przede wszystkim, nie inwestowałabym w jakieś projekty, że nie wiadomo o co chodzi, skąd to jest, kto mi to zaproponuje, ile i tak dalej, czyli nic pewnego. Jednocześnie w tym miesiącu Merkury będzie przechodził w biegu wsteczny, Wenus jest jeszcze w biegu wstecznym do 25 i sam czas w korytarzu zaćmień nie jest to dobry czas na rozpoczynanie biznesów, na zakładanie własnych działalności, na jakieś inwestycje w ciemno, ale właśnie na zabezpieczanie i podczas zaćmień i etapu zaćmień, a teraz oczekujemy, przed nami są 3 zaćmienia, uważałabym na finalne decyzje, czy też nie wchodziłabym w jakieś prowokacje. Wszystkie sygnały, które pokazują się tak jak gdyby w tym miesiącu, do końca miesiąca, jeszcze do 5 lipca, aż zahaczy to aż o 5 lipiec 2020. Efekty bowiem zaćmień oczekujemy po 6 miesięcy, tak? Po zaćmieniach, czyli nie musi tutaj się nic wielkiego objawić, ale mogą być jakieś małe impulsy, które już będą, załóżmy, wkurzające, które mogą Ci się nie podobać, które dotykają Ciebie, czyli uwaga przede wszystkim na swoją energię. Z Marsem w koniunkcji do Neptuna nie inwestowałabym tu w ślepo, tak? Patrzałabym przede wszystkim, ponieważ Mars zostaje w drugim domu, jak postrzegam siebie, jak widzę siebie, możesz narzekać na siebie, może ci się nie udaje, że jakaś jest trudna sytuacja, że nie wiesz, co masz z tego wyjść. Spokojnie, to się wszystko rozjaśni. Mars bowiem 28 przechodzi na 6 miesięcy do znaku Barana i to jest ten najbardziej intensywny etap dla wszystkich i w całym roku 2020, ponieważ Mars ustawi się dla Ciebie od 28 czerwca na 6 następnych miesięcy, dokładnie aż do 7 stycznia 2021 w pozytywnym sekstylu. A to jest, że od tego 28 zaczynasz działać. Jesteś pełen werwy do końca roku, jesteś pełen inicjatywy, jesteś pełen zaangażowania, jesteś ciągle w boju, jesteś ciągle tak, jak gdybyś był podłączony do jakiegoś motoru, masz dużo energii, masz dużą siłę przebicia, jesteś odważny, jesteś zmotywowany, pełen werwy, zaangażowania i to będzie czas tutaj na działania. Uwzględniłabym jednak tego Merkurego i te planety w biegu wstecznym. 18 bowiem Merkury w znaku Raka wyrusza w bieg wsteczny i ten Merkury w biegu wstecznym, planeta interesu, planeta biznesu, zwraca uwagę tutaj, jeżeli chodzi o właśnie inwestycje, załóżmy, czy też o kupno, czy sprzedaż. W tym czasie nie podpisujemy jakichś ważnych umów, czy też nie podejmujemy jakichś bardzo ważnych decyzji, ale Merkury w znaku Raka będzie porządkował także nasze emocje i nasze uczucia. I tu dojdzie do nowiu z częściowym zaćmieniem Słońca w znaku Raka 21. Do 21 Słońce i Wenus w retrogradacji dla Ciebie stoi w trygonie w piątym domu, co oznacza więcej przyjemności, powrót jakichś eks-partnerów, przyjemności, radości, romanse, zajęcie się hobby, zajęcie się pasją, wyjazdy z dziećmi, może spotkania z dziećmi, może zabawa z dziećmi, Ty bawisz się jak dziecko, Ty tańczysz, dużo, dużo przyjemności w każdym bądź razie, seksualność i także tematy dzieci. Coś te tematy dzieci nam się tutaj u Ciebie bardzo pojawiają ze wszystkich stron.
Należy się rozluźnić, należy się zrelaksować, należy wchodzić w konwersację, tak? Czyli węzeł karmiczny stoi dla Ciebie w trygonie z bliźniaka, a ze strzelca w sekstylu, tak? Czyli te przeznaczenie, nowy etap karmiczny dla Ciebie ma bardzo korzystne, sprzyjające energie, że wiele rzeczy tak jak gdyby dzieje się samo. Masz protekcję ze strony przyjaciół, nowi znajomi, różnego rodzaju propozycje. Jednocześnie zajęłabym się przede wszystkim nie tylko przyjemnościami i radościami, ale z Wenus w biegu wstecznym. Myślę, że chodzi tu o jakiś kreatywny pomysł, jakąś kreatywną ideę z przeszłości. Coś, co kiedyś bardzo kochałeś, coś, co bardzo lubiałeś, na czym możesz zarobić. Może niektórzy z Was będą chcieli także otworzyć własną działalność. Teraz nie, teraz proszę nic nie otwierać, dopóki te planety są w biegu wstecznym. Na pewno przeczekałabym tego Merkurego, planetę biznesu, do 12 lipca 2020. Dopiero później, ale możesz w tym czasie się przygotować. Może ktoś chce pisać bloga, może trzeba w internecie założyć sklep internetowy, czy koszyk internetowy, czy jakieś inne prace związane z nowoczesnymi technikami, czyli tutaj bym się przygotowała, bo jest tak jak gdyby super czas na wejście w to, co kochasz, wejście w to, co Cię zajmuje, co jest radością, co jest przyjemnością, rozluźnieniem, bawimy się, rozmawiamy, komunikujemy w każdym bądź razie, rozmawiając o przyszłości, a Ty jesteś znakiem przyszłości, do Twojej ery tak jak gdyby dążymy i będziesz tutaj miał bardzo ważne zadania, tak jak gdyby także dla innych osób, tak? Czyli masz pewną bardzo ważną misję, która teraz się rozpoczyna w tym roku. Saturn, który będzie dążył do Twojego znaku, on teraz jeszcze jest do 2 lipca, ale objął tylko pierwsze daty urodzonych. Napiszcie, może te osoby jak odczuły tego Saturna po prawie 30 latach w waszym znaku przez te 2 miesiące. Saturn będzie teraz wracał <clears throat> do Koziorożca i pojawi się na 2,5 roku od 17 grudnia 2020. Słońce przechodzi 20 do znaku Raka. Tutaj znajduje się Merkury w biegu wstecznym od 18 i następnie od razu zaćmienie 21 nów z pierścieniowym zaćmieniem Słońca dla Ciebie w szóstym domu. Chodzi o pracę.
Możliwe, że wielu z Was zastanowi się nad zmianą pracy, nad organizacją dnia codziennego. To może być praca, ponieważ ten Uran jest ciągle w domu, tak jak gdyby grajsuje, zmieniając, unowocześniając kwadrat, że trzeba inaczej tą sytuację przeorganizować, jeżeli chodzi o dom, o korzenie, o kontakty z rodzicami, o kontakty z dziećmi, o kontakty z dalszą rodziną, unowocześnienia, ale także jednocześnie jakieś obudzenie, zmiany, zmiany, wchodzimy do przyszłości, to jest Twoja planeta, lub też, że stwierdzisz, mam inne wartości teraz, to co liczyło się dla mnie, nie wiem, przed 2 laty, teraz nie ma żadnego znaczenia, że wartości się zmieniają, że patrzysz teraz inaczej na instytucję rodzina, co znaczy dla Ciebie rodzina. Czy jest to tylko wykonywanie jakichś poleceń, obowiązków, płacenie, dawanie pieniędzy, czy miłość, czy kontakty, czy porozumienie dusz, czy jedność, czy inny rodzaj spędzania czasu ze sobą, rozmawiania ze sobą, dzielenia się swoimi myślami, swoimi uczuciami, swoimi odczuciami, czy połączenie, załóżmy, intuicyjne, co będzie bardzo ważne w erze wodnika, że nie będziemy musieli tutaj dużo mówić o emocjach i uczuciach, ale właśnie, że będziemy się nawzajem wyczuwać, czy też wyczuwać energię drugiego człowieka. Razem z tym nowiem, z częściowym zaćmieniem Słońca, coś tu się właśnie rozpoczyna w dniu codziennym. Tak, myślę, że chodzi o pracę, chodzi o przeorganizowanie sobie dnia codziennego, o zorganizowanie sobie czasu, odpowiedniej ilości czasu na pracę, na odpoczynek, na to, żebyś czuł się dobrze w ciągu dnia w pracy. Te osoby, które nie czują się bezpiecznie w pracy, gdzie ciągle są jakieś zagrożenia lub też osoby się martwią, będę zwolniony, czy nie będę zwolniony, tak, to jest zakończenie jakiegoś etapu. To jest zakończenie tych mijających 18 miesięcy, które były, ponieważ to zaćmienie w znaku raka jest już bez węzłów karmicznych i ten węzeł karmiczny jest już na oś. To są zakończenia. Zakończenie tutaj jakiegoś tematu. Ja myślę, że jeżeli jakieś osoby jeszcze przemyślały przez ostatnie 18 miesięcy zmienię pracę, albo co jest moją drogą powołania, no tutaj na pewno się do końca roku 2020 na pewno się zdecydują z tym Marsem, który daje Wam energii, daje Wam wigoru, daje Wam siły, daje Wam motywacji, takiej pewności. Dobra, robię, decyduję się. Lub też niektórzy z Was razem z tym Marsem pomyślą może od 20 Od 28 na przekwalifikowaniu się, na zrobieniu jakichś kursów, na douczeniu czegoś nowego, tak? Że tutaj jednoznacznie, impulsywnie, zdecydowanie, też pod wpływem może takiego impulsu, ale bez zastanowienia, mam robić, czy mam nie robić, tak, co to będzie i tak dalej, ale decyzja, tak? Mars w znaku Barana ma największą siłę. To jest potężna siła, która będzie się niestety manifestować też w świecie, w różnym charakterze, ale dla Ciebie chodzi o naukę, chodzi o rozwój, chodzi o komunikację. Razem z tym Marsem możesz postanowić zrobić jakieś kursy, możesz postanowić pracować w internecie, handel, sprzedaż, warsztaty, czy sam robisz warsztaty, czy sam robisz jakieś konferencje, pisanie, może przeprowadzka na jakąś bliższą odległość, może załatwienie jakichś tematów w pozytywnym, tak? Bo Mars będzie stał przez 6 miesięcy w sekstylu, nowe możliwości, nowe szanse, jakaś propozycja ze strony rodzeństwa, tutaj może być także, czy też załatwienie jakichś spraw w pozytywnym aspekcie, jeżeli chodzi o to z rodzeństwem. 30, 31 dochodzi do ostatniej, nie ostatniej, skłamałam, do drugiej, bo będzie jeszcze jedna koniunkcji Jowisza z Plutonem. Ta konstelacja w Twoim, jeżeli chodzi o Ciebie, pierwsze połączenie Jowisza z Plutonem miałeś 5 kwietnia. Zastanów się, co się wtedy działo. Teraz planety są w biegu wstecznym. Tutaj coś pozostawiasz, tutaj coś pozostawiasz. Jowisz, wracając do Plutona, łącząc się z nim, obydwie planety są w biegu wstecznym i Saturn także podąża w tą stronę. Myślę, że chodzi o Ciebie, o to, jak Ty siebie postrzegasz, jak Ty jesteś sam ze sobą w harmonii, czy te energie są tak jak gdyby zjednoczone w Tobie, jak postrzegasz siebie, ale jednocześnie bardzo dobry czas na zajęcie się sobą, tak? Na pozwolenie sobie na odpoczynek, na wyspanie, na relaks, na jakieś wyspać się nawet, położyć, odpocząć. Może niektórzy z Was zajmą się właśnie channelingiem, tematami spirytualnymi, rozwojem osobistym, pracą z energiami. Jednocześnie Pluton oczyszcza. Pluton oczyszcza z trudnych tematów. Jowisz będzie tak jak gdyby to podkreślał, tak? Wskaże Ci, patrz, zobacz, to jeszcze trzeba zmienić, ale nie w formie zmienić, to trzeba wyrzucić, tak? Czyli wszystko, co jest tutaj związane z Jowiszem, Plutonem i Saturnem, który wraca, ale także z Koziorożcem, to jest pożegnanie, to jest zakończenie.
Zakończenie jakiegoś starego tematu, który Ci ciąży, który Ci przeszkadza. Może to są jakieś zobowiązania, może jakieś tematy związane z przeszłością, ale także wejście, pożegnanie się może z tą przeszłością i wejście w nowy etap życiowy, rozpoczęcie czegoś nowego, tak? Czyli jak wiecie, dopóki nie zamkniemy jakichś starych tematów, dopóki nie uporządkujemy, nie zatrzaśniemy drzwi na amen jednego tematu, trudno jest rozpocząć coś nowego. I tutaj myślę, że jest jakiś etap, który zamkniesz. Będzie coś jeszcze ukazane, tak, tego 30 czerwca i następnie to zamykasz. Może warto jest popracować w tym miesiącu z motywacją, z pewnością siebie, z rozwojem świadomości, otworzyć się na nowe. Przede wszystkim jakieś tematy może związane z jakimiś traumami, tak? Ale w tym miesiącu masz bardzo dużo energii. Tutaj jest, że sobie poradzisz. Najważniejsze w tym miesiącu jest przede wszystkim przebywając w korytarzu zaćmień i Merkury, który będzie wyruszał w bieg wsteczny, Neptun w tym miesiącu także wyruszy w bieg wsteczny. Wyruszający Neptun z Merkurym w bieg wsteczny, Neptun przede wszystkim ukaże tu, gdzie się niestety myliliśmy, czyli nie podejmowałabym decyzji, przede wszystkim, które można później, załóżmy pod koniec roku, pożałować, ale poczekałabym na tego Marsa, tak? Ponieważ od końca miesiąca masz tutaj bardzo dużo energii, kierowałabym się intuicją, kierowałabym się wyczuciem, kierowałabym tym, co czujesz, ponieważ jest, że los ma dla Ciebie pozytywne niespodzianki. Na dzisiaj serdecznie dziękuję. Zapraszam te osoby, które chcą wiedzieć, co ich czeka w roku 2020 do 2022, czy jeszcze dalej. Kto potrzebuje dorady, zapraszam do konsultacji. Wszystkie informacje znajdują się pod wideo lub na mojej stronie www.astroveritas.com. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję za komentarze, za lajki, za dzielenie linka. Wszystkiego dobrego, pięknego miesiąca.